Te dwie firmy kontrolują świat, a ty nawet ich nie znasz. Jeśli myślisz, że największymi organizacjami są Apple, Google czy Amazon, jesteś w ogromnym błędzie. Te firmy to małe, nieumyte kartofle w porównaniu do gigantów, którymi są BlackRock i Vanguard. BlackRock i Vanguard to fundusze inwestycyjne, które zarządzają aktywami o wartości ponad piętnastu bilionów. Jednak jak te dwie firmy kontrolują świat? To proste. Vanguard i BlackRock posiadają udziały we wszystkich najpotężniejszych firmach na świecie. Są największymi akcjonariuszami Google, Apple, Facebook, Amazon i Microsoft. To prawdziwe potwory finansowe. Są one właścicielami absolutnie wszystkiego w branży farmaceutycznej, transportowej, bankowej i medialnej. Za każdym razem, gdy coś robisz, wzbogacasz BlackRock i Vanguard. Wchodzisz na Instagram, wzbogacasz BlackRock. Kupujesz iPhone'a, wzbogacasz Vanguard. A przerażające jest to, że wzbogacając Vanguard, wzbogacasz także BlackRock, ponieważ obie firmy są swoimi największymi udziałowcami.